Straż Rybacka z tej strony, strażnik.
Dzień dobry, Tomczyk wędkuje z tej strony, witam. Ja wiem, że tu jest rzeź, była dobrze, że zimowisko w tym roku.
Znaczy się, wie pan, no, no właśnie nie, nie do końca.
Nie, nie do końca. Nie.
Jak nie do końca?
No dobrze, trzeba się wczytać w ten, w zezwolenie.
Co pan mówi?
No właśnie.
Ciekawostka.
Zimowisko jest tam.
pięćset metrów jeszcze w dół rzeki, dopiero zaczyna się zimowisko.
No, no.
Panowie, to mi wytłumaczycie jedną rzecz zaraz. Czyli co, y, jak jestem na tamie wojskowej, to mogę w prawo rzucać tą rurę?
Może pan.
A w lewo już nie.
Też.
Też?
Też.
Co pan mówi?
Bo zimowisko jest, jak się łęka kończy praktycznie,
No.
No.
to gdzieś tam na tej wysokości. Oni po prostu źle wpisali kilometry.
Aha.
<laughs>
Co pan mówi? Czyli zimowisko będzie ta główka, ta następna tutaj.
Tak, tak, gdzieś tam.
Bo ja tam też odcinek nagrywałem.
Tak.
Między gołębiem a, a Wólką Gołębską.
Tak, gdzieś tam. To, to nawet jest.
Tam są kilometry.
Aha.
Proszę pana, po to to zezwolenie jest, żeby się wczytać w niego, nie?
No też prawda. Zobaczcie, moi drodzy, jest tutaj Wólka Gołębska, bo to rozmawiam z państwowymi strażnikami rybackimi, dobrze powiedziałem chyba.
Dobrze, bardzo dobrze.
Jest, mamy od trzysta siedemdziesiątego dziewiątego do plus osiemset pięćdziesiąt do kilometra, długość pięćset metrów.
Tu jest Wólka Gołębska.
Tu jest Wólka, aha, tu jest, tu jest Wólka Gołębska.
A to jest ten, ten, ten od Wólki.
Aha. No i słuchajcie, według tego, co tutaj panowie, a panowie się znają najlepiej z nas wszystkich, no to na Wólce Gołębskiej, na tamie wojskowej, czy w lewo, czy w prawo, czy na wprost można łowić.
Można połowić.
Można też poławiać na główce obok. Ta, te zimowisko rozpościera się mniej więcej tam, jak pokazuję, w dół rzeki. No i też się nie wczytałem, bo e, pozwolenie dopiero, jak wiecie, uzyskałem wczoraj e, lubelskie, to byśmy tam byli, bo lubię tam łowić, ale tu serdecznie panom dziękuję za merytoryczną dyskusję i bardzo kulturalną kontrolę. No i tyle.
Jest, jest, jest błąd w zezwoleniu, po prostu źle wpisali w zezwoleniu gdzieś tam.
Aha, aha. Czyli zamysł... Za...
Chochlik drukarski się...
<clears throat> Ale zamysł był, żeby tu było zimowisko.
Tak, znaczy...
Rozumiem.
Yy, nie, nie, nie.
Aha.
To nie było. Zamysł był tam, ale wpisali w zezwoleniu, że tu jest.
Zamysł był tam.
<laughs> Tu chodzi z tego zezwolenia. Po prostu tu spokojnie można poławiać także.
Aha, aha, aha. No rozumiem. Także, także tutaj, słuchajcie, no jednak, jak panowie tak mówią, tak jest. No cóż, do zobaczenia nad wodą.